Czy widzisz tę masakrę? Tak, to klasyczny przypadek bakterii Pseudomonas. A skąd się tutaj wzięła? Bo nie, na pewno nie z brudnych, niewysterylizowanych narzędzi. Problem polega na tym, że nałożono produkt, który nie współgrał z płytką paznokcia. Zrobił się kapeć, zrobiła się wolna przestrzeń i tam znalazła drogę bakteria Pseudomonas. Widać wyraźnie, co się tutaj stało. Materiał odkleił się, podpowietrzył i odpadł bardzo równo jednym dużym płatem. Tam w środku mamy bakterię Pseudomonas. Z czego to wynika? Otóż dobrano nieprawidłowy produkt do płytki paznokcia. Jedna masa z drugą nie współpracowały, dlatego odspoiły się i mamy takiego klopsa. Co zrobić, żeby zapobiegać takim sytuacjom? Zobacz koniecznie mój absolutnie kultowy wykład pod tytułem czterdzieści osiem wariantów doboru produktu do płytki paznokcia. Dzięki temu będziesz wiedziała, kiedy nałożyć żel, kiedy akryl, kiedy akrylożel, kiedy produkt bardziej miękki, kiedy bardziej twardy, kiedy jaką bazę hybrydową i nie spotka Cię taka katastrofa jak na tym paznokciu. Zapraszam koniecznie do Akademii Online. Do zobaczenia.